Witam serdecznie na moim kanale Tadeusz Rolnik TV na YouTubie i na Rumble.
Dzień dobry.
Goszczę dzisiaj Ewę Gizę, specjalistkę od leczenia boreliozy i też właśnie mieliśmy przyjemność, Ewa, gościć Ciebie tydzień temu na naszym wydarzeniu majowym. Trochę się po prostu podziało, bo dużo gości też przyjechało na ten weekend, ale ten weekend już jest nie w pełni majowy, no więc ten ostatni weekend majowy to był właśnie tydzień temu. Pogoda była jaka była, ale goście dopisali, prelegenci. Natomiast tutaj mamy duży problem. Choroba borelioza jest uznawana za chorobę po prostu społeczną, zawodową rolników, jest oficjalnie tak po prostu już przyjęte.
Zawodowo.
I Ewa prowadzi projekt taki po prostu badawczy, który może po prostu ma na celu pomóc rolnikom właśnie w zdiagnozowaniu, bo ta choroba niestety jest źle diagnozowana, często po prostu mylnie i trudno ją jest zdiagnozować.
No.
Nie wychodzi, no i jest, a jak wyjdzie, no to już wiadomo, że już jest duży, duży problem. Także proszę, żebyś właśnie moim widzom właśnie kilka zdań powiedziała, bo mój kanał właśnie polega na tym, że podnosimy poziom świadomości zdrowego żywienia i samouzdrawiania.
Kilka zdań. No właśnie. No jasne. Bardzo dziękuję, Tadeusz, że te kilka słów mogę też do słuchaczy powiedzieć, przedstawić. W kilku zdaniach mówiłam zresztą o tym na spotkaniu u Ciebie. Rzeczywiście od wielu, wielu lat ja obserwuję ten problem. W ogóle studiuję to zagadnienie boreliozy i powiem tak, no, z moich obserwacji, z moich analiz, które zresztą zostały tam opisane i przedstawione również w artykułach naukowych, stwierdzić mogę, że ten wzrost zachorowań na boreliozę jest poważny. Ten trend wzrostowy jest wciąż. Czyli no jest to jakby nie byle jaki problem, proszę Państwa. To jest problem społeczny. Obserwuję chorych na boreliozę, obserwuję też rolników. No to nasze rolnictwo przecież jest najbliżej tych biologicznych czynników. Myślę tutaj o tych wektorach zakażenia. No, jakoś się to przyjęło tak, no tak się przyjęło, że boreliozę to przenoszą kleszcze. No, trzeba spojrzeć na to bardziej takim prawdziwym okiem, okiem również nauki. Mamy inne wektory, mamy inne drogi zakażenia, są przecież komary, kleszcze, muchy końskie i inne meszki, ale to ludzie muszą też usłyszeć głośno, bo to się przyjęło w naszym społeczeństwie.
Meszki.
Jeśli nie ugryzł cię kleszcz lub nie widzisz rumienia wędrującego w postaci tej plamy po ukąszeniu na skórze, no to przyjęte zostało, no tak to społeczeństwa mają, że tej boreliozy nie ma. No nie jest tak do końca, bo ten rumień po ugryzieniu też jest widoczny u, proszę Państwa, około 30%.
Czyli 70% osób nie wie, że jest zakażonym, co wiąże się później z poważnymi konsekwencjami, a także no, chorobami z autoagresji. No i ta diagnostyka, to co wspomniałeś na początku. Diagnostyka jest niedostateczna z różnych powodów. Ja nie będę ich tu rozwijać, bo tych przyczyn jest wiele. To nie jest zła wola tych ludzi, którzy pracują w laboratoriach, absolutnie. Ale jeden i podstawowy, badamy kilka genogatunków, jest ich, ja przynajmniej znalazłam materiały naukowe opisanych około 38, a nie 4 czy 6, to co laboratoria wykonują na zlecenie.
Wczoraj miałem taki właśnie telefon od osoby, która była tutaj u nas na tym wydarzeniu majowym i miała takie właśnie niecodzienne zdarzenie, że tam po prostu to było po ukąszeniu meszki, pojawił jej się rumień, nie, przepraszam, to był kleszcz i po wyciągnięciu kleszcza to, co ja po prostu i ty też zalecasz, żeby zaprawić to płynem Lugola.
Myszki. Mhm. Mhm.
I co się okazało, że ten rumień po prostu pojawił się w innym miejscu.
Tak, może tak być.
To jest po prostu coś niesamowitego. To jest taki rumień tak zwany wędrujący, tak?
Może tak być. Wędrujący, dlatego że on się rozszerza w obwodzie, ale też dlatego, że... A zresztą trzeba powiedzieć, że Tadeusz Rumień może się pokazać przecież kilka miesięcy później.
Później. A tu się pojawił błyskawicznie, no i więc oczywiście było też pytanie o panią Ewę Gizę.
No to stwarza... No.
I oczywiście poleciłem, żeby zadzwoniła sobie dzisiaj, bo wiedziałem, że będę was gościł u mnie i będę chciał ją po prostu do ciebie przekierować, czyli wszystkich chorych rolników, masz dla nich po prostu radę, możesz to zrobić bezpłatnie w ramach projektu, który prowadzisz, tak?
Tak, jest to, tak. Tak, tak, tak. Ja mówię, że
Ja tutaj chciałem zauważyć, że gościmy przyszłą panią doktor <laughs> w tej temacie, tak?
<laughs> te obserwacje prowadzę od wielu, wielu lat. Tak, no prowadzę Centrum Profilaktyki i Promocji Zdrowia w Wadowicach. Rzeczywiście no, tych chorych ściąga do nas wielu, ale rolnicy są szczególną grupą, bo jak sam wspomniałeś na początku, borelioza jest chorobą zawodową rolników. Niektórzy nawet o tym nie wiedzą, niektórzy nie kojarzą tych swoich objawów, na przykład bóli stawów, stanów zapalnych stawów, RZS-ów, czy nawet tych neurologicznych, bo przecież neurologiczne i zapalenia nerwów czaszkowych też są.
Bo one są różne objawy, przeróżne objawy.
Objawy są bardzo, jest to bardzo szeroka paleta objawów, związana też z koinfekcjami, bo przecież w tej kropli zakażonej krwi nie jest tylko krętek borelii, tylko współtowarzyszące bakterie. I nie zawsze przyczyną będzie przecież borelioza, ale czy krętek borelii jako ten czynnik, który to wywołał, ale warto to sprawdzić. Dlatego tak jestem z tym apelem w różnych miejscach Polski i powiem w ten sposób. Rolnicy drodzy, z jakiegokolwiek jesteście województwa, zapraszamy do nas do Wadowic. Ten program naukowy, który prowadzę, pozwala na przyjęcie rolników takich, którzy chorowali na boreliozę, chorują lub mają podejrzenie Obserwując własną osobę i objawy, że mogą tą boreliozę na dzień dzisiejszy mieć. Czyli są chorzy, mogą do nas przyjechać, zostaną przyjęci poza kolejnością, zostaną skonsultowani, będzie przeprowadzone badanie bezpłatne dla rolników ubezpieczonych w KRUS bezpłatnie. Oczywiście zapraszamy wszystkich, ale ci rolnicy są szczególnie drodzy naszemu sercu, mojemu sercu, bo ja to, tak jak mówię, to zjawisko obserwuję od wielu, wielu lat. Także zapraszamy do nas, do Wadowic, do Biomediki. Jesteśmy w stanie realnie pomóc, jakieś wskazówki również <clears throat> i podpowiedzieć i
Było też pytanie o panią Ewę Gizę i oczywiście poleciłem, żeby zadzwoniła sobie dzisiaj, bo wiedziałem, że będę was gościł u mnie i będę chciał ją po prostu do ciebie przekierować, czyli wszystkich chorych rolników, masz dla nich po prostu radę, możesz to zrobić bezpłatnie w ramach projektu, który prowadzisz, tak?
tak, jest to, tak. Ja mówię, że
Ja tutaj chciałem zauważyć, że gościmy przyszłą panią doktor <laughs> w tej temacie, tak?
<laughs> te obserwacje prowadzę od wielu, wielu lat. Tak, no prowadzę Centrum Profilaktyki i Promocji Zdrowia w Wadowicach. Rzeczywiście no, tych chorych ściąga do nas wielu, ale rolnicy są szczególną grupą, bo jak sam wspomniałeś na początku, borelioza jest chorobą zawodową rolników. Niektórzy nawet o tym nie wiedzą, niektórzy nie kojarzą tych swoich objawów, na przykład bóli stawów, stanów zapalnych stawów, RZS-ów, czy nawet tych neurologicznych, bo przecież neurologiczne i zapalenia nerwów czaszkowych też są.
Bo one są różne objawy, przeróżne objawy.
Objawy są bardzo, jest to bardzo szeroka paleta objawów, związana też z koinfekcjami, bo przecież w tej kropli zakażonej krwi nie jest tylko krętek borelii, tylko współtowarzyszące bakterie. I nie zawsze przyczyną będzie przecież borelioza, ale czy krętek borelii jako ten czynnik, który to wywołał, ale warto to sprawdzić. Dlatego tak jestem z tym apelem w różnych miejscach Polski i powiem w ten sposób. Rolnicy drodzy, z jakiegokolwiek jesteście województwa, zapraszamy do nas do Wadowic. Ten program naukowy, który prowadzę, pozwala na przyjęcie rolników takich, którzy chorowali na boreliozę, chorują lub mają podejrzenie, obserwując własną osobę i objawy, że mogą tą boreliozę na dzień dzisiejszy mieć. Czyli są chorzy, mogą do nas przyjechać, zostaną przyjęci poza kolejnością, zostaną skonsultowani, będzie przeprowadzone badanie bezpłatne dla rolników ubezpieczonych w KRUS bezpłatnie. Oczywiście zapraszamy wszystkich, ale ci rolnicy są szczególnie drodzy naszemu sercu, mojemu sercu, bo ja to, tak jak mówię, to zjawisko obserwuję od wielu, wielu lat. Także zapraszamy do nas, do Wadowic, do Biomediki. Jesteśmy w stanie realnie pomóc, jakieś wskazówki również <clears throat> i podpowiedzieć i Powiem tak, warto pomagać, a nawet nasz papież, a ja z Wadowic przyjechałam, on powiedział, że to dobro, jesteśmy tyle warci, ile tego dobra możemy innym przekazać. Także z tym wszystkim zostawiam i siejmy to dobro.
A ja, tak.
Mówcie swoim znajomym, w swoich rodzinach, w swoich środowiskach, że jest możliwość wykonania takich badań, sprawdzenia stanu swojego zdrowia naprawdę bezpłatnie i od serca przyjeżdżajcie, zapraszamy.
Ja chciałem zauważyć, ale to drodzy Państwo, proszę zauważyć właśnie. To dobro i chęć pomagania u Pani Ewy jest po prostu wypisana na twarzy, tego się nie da ukryć i w rzeczywistości Pani Ewa taka jest. Nasze pierwsze spotkanie to było w Milówce wiele lat temu, kiedy ja prowadziłem tę akcję Cała Polska piecze chleb, wtedy był też doktor Hubert Czerniak i właśnie Ewa też była.
Tak.
Ja chciałem zauważyć, czy się ze mną zgodzisz, że też te, prawda, problemy z wieloma chorobami, w tym też z boreliozą, wynikają też z niedożywienia na poziomie komórkowym. I jeśli organizm jest słaby, po prostu nie daje sobie rady.
Absolutnie tak. Mhm.
Organizm potrafi zwalczać wiele chorób, w tym też krętka borelii potrafi go otorbielić i zamknąć go po prostu w tym przykładowym takim grudce, cyście, więzieniu, ja to nazywam w więzieniu go zamknąć.
Cyście, cyście. Tak.
No ale rolnicy, którzy produkują żywność, bardzo rzadko korzystają z tego, co wyprodukują, dlatego że po prostu no nie mają czasu na to, jak prowadzą produkcję roślinną, czy też, prawda, zwierzęcą, idą i kupują w sklepach, bo nie mają na to czasu. Ja apeluję, żeby przede wszystkim zacząć od własnych upraw, wydzielić sobie jakąś tam trójpolówkę i zacząć produkować żywność dla siebie, a nadwyżkę sprzedawać na wolnym rynku.
Sprzedawać.
I te niedożywienia na poziomie komórkowym też się do tego przyłączają i nam jak gdyby ta choroba się bardziej nasila. Ja przeszedłem sam tą boreliozę sam po prostu przeszedłem, miałem też rumień i wiem, że żywność wysokiej jakości oparta na dobrych tłuszczach zwierzęcych, nie roślinnych, które zostały nam po prostu błędnie tutaj w piramidzie pokazane, margaryny, oleje i tak dalej. W żadnym wypadku o tym mówi teraz świetnie profesor Grażyna Cichosz, która będzie u nas gościem. Proszę sobie, drodzy widzowie, zapamiętać, zarezerwować hotele. 23, 24 sierpień będą te ósme pełne zdrowia dożynki i też pani Ewa będzie miała swój właśnie wykład i będzie miała kącik i będą rolnicy mogli liczyć na to, żeby skorzystać z jej porad.
Tak, a tylko dotykając jeszcze tej odporności, bo to bardzo ważną kwestię tu poruszyłeś. Rzeczywiście, proszę Państwa, nawet jeżeli nastąpi ugryzienie, ukąszenie przez komara, meszkę, muchę końską i tak dalej, i tak dalej, statystycznie przyjmuje się, że co czwarta z nich statystycznie jest tym wektorem, można powiedzieć, jest zakażona tym krętkiem, jest w stanie nam przekazać. Ale nawet jeśli zostajemy Ukłuci, nie zakażeni, ukłuci, to nasza odporność jest wiodąca, czyli jedna osoba, nawet gdybyśmy w dwójkę tu siedzieli, ten sam komar, który niesie tą kroplę zakażonej krwi, ukąsił jedną, drugą osobę. Jeśli ta pierwsza będzie miała świetną odporność i układ odpornościowy wysyła to wojsko, makrofagi idą, pożerają te intruzy, które dostają się do organizmu, a ta druga będzie słaba, bo miała stresy danego dnia, tak? Był stres, był spadek odporności, ta druga ma szansę niestety na zakażenie. Czyli dbajmy o nasze jelita, dbajmy o naszą odporność, bo to jest podstawa.
A jak jelita, to jest siadłe mleko, prawda?
No przecież, że tak.
I serwatka, a białka serwatkowe biorą udział w budowie glutationu.
Jasne, że tak.
Należy dodać, że to jest bakteria beztlenowa, no więc trzeba stosować wszystkie możliwe terapie, które dostarczają tlen do organizmu.
Tak. Tak, dokładnie tak. Gdyby ktoś z Państwa chciał się skontaktować z nami, czy przyjechać do nas na badania, to myślę, że numer telefonu pod tą krótką rozmową gdzieś się tam pokaże, prawda, Tadeusz?
Okej.
I będą Państwo mogli skorzystać.
Czyli ja będę mógł przekierować ewentualnie, jak będę miał jakieś, bo to wczoraj
Tak, tak.
właśnie chciałem sobie to za jak gdyby zastrzec, że jak pani Ewa się zgodzi, to ja ten telefon udostępnię i będziecie mogli Państwo liczyć na poradę.
Tak. Jak najbardziej zapraszam.
Także dziękujemy i do następnego razu, i do usłyszenia, i do zobaczenia.
I pomagajmy innym.